Marta, w wywiadzie dla najlepszej polskiej dziennikarki wspomniałaś o tym, że siostra broniła i kryła cię, gdy wybuchła afera autokarowa.
Mhm.
Jakie są twoje relacje z rodziną? Jak to w ogóle wyglądało?
Jezu, jak to wyglądało? No, średnio to wyglądało swego czasu, bo byłam dość nieokiełznaną nastolatką i robiłam wszystko na przekór swoim rodzicom. Nie dało mi się niczego przetłumaczyć. Wydaje mi się, że aktualnie nasze stosunki, <clears throat> relacje rodzinne. <laughs>
Zawsze zauważyłem w ogóle, że jak jest jakieś takie słowo typu stosunki i tak dalej, to szukasz zawsze w tym tego drugiego dna i zawsze się zatrzymujesz w trakcie swojego słowotoku.
Tak, bo zawsze jak używam właśnie słowa typu stosunki lub jakieś takie inne, to potem w komentarzach ludzie piszą stosunki XDDDD. Więc jeśli chodzi o moje relacje z rodziną, to wydaje mi się, że aktualnie są naprawdę okej. Moi rodzice już się nie martwią o to, czy wrócę żywa do domu. I wydaje mi się, że są ze mnie dumni, bo radzę sobie naprawdę okej. I
Kupiłaś sobie ostatnio samochód.
no.
I jak jest w autku?
Wiesz co? Muszę je naprawić w weekend.
No słyszałem właśnie, że coś się stało.
No, tak.
Możesz przybliżyć tutaj ludziom twoje skillsy, <laughs> jeżeli chodzi o driving?
Wiesz, ogólnie to jest naprawdę okej, biorąc pod uwagę fakt, że jeżdżę dopiero z 2 tygodnie. No niestety wyrosła mi ostatnio na drodze gdzieś tam przy cofaniu donica i <laughs> jest mała ryska i strasznie mi to zabolało. <clears throat> No ale zajmuję się tym już.
Nie masz kamerki cofania?
Jest, ale jakoś tak dużo na głowie mam ostatnio i nie, no jakoś tak wyszło.
Jakoś tak wyszło.
Ale kto nie zaczynał nigdy jazdy, ten wiesz... No, a ty rozjebałeś kiedyś auto? Czy na pewno przerysowałeś?
Wiesz co, właśnie nigdy mi się nie zdarzyło przerysować samochodu.
To albo rozjebać, albo nie rozjebać.
Rozjebać też mi się nie zdarzyło, ale
No to...
To jesteś kiepskim kierowcą. <laughs>
no było blisko. No właśnie jeżdżę na torach, więc
<clears throat>
A,
gdzieś tam
Dobra, bolało,
okej.
lubię.
ale co, teraz będę uważać, tak? No.
Okej. Kamiszka, miałaś usuwane implanty piersi pół roku temu.
Słucham. Aha.